Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was wideoinstrukcję gry Palec Boży. Teraz wideoinstrukcja ta inicjuje tydzień z Palcem Bożym, mianowicie w środę, czyli dzisiaj publikuję wideoinstrukcję, w piątek opublikuję recenzję, gdzie razem z Zosią powiem Wam, co sądzimy o grze, a w niedzielę zobaczycie rozgrywkę w ramach serii Geek Factor Kids. Dlaczego tak to robię? Ponieważ jakimś sposobem, no niestety, między innymi jak Wy to oglądacie, ja jestem podczas przerwy, o którą ogłosiłem na Facebooku, e, którą musiałem sobie zrobić, bo trochę za dużo się działo i to za dużo to już się działo od dłuższego czasu. E, I właśnie dzieją się takie różne rzeczy, które sprawiły, że po prostu nie ogarnąłem kalendarza w zeszłym roku i jakimś cudem nie ma materiału na moim kanale o tej grze, którą bardzo, bardzo lubię. Jest w moim top dziesięć zeszłego roku, więc już spoiler co do mojej recenzji lekki. Ale patrzę, mówię, kurde, jak to się stało, że nie pojawił się żaden materiał na kanale o tej grze? Bardzo tę grę lubię. Więc żeby to zrekompensować, postanowiłem zrobić cały tydzień, czyli nie jeden materiał Geek Factor Kids, jak oryginalnie kiedyś tam planowałem, tylko trzy materiały. Wideoinstrukcja, recenzja Geek Factor Kids. Wszystko to o tej bardzo dobrej moim zdaniem grze familijnej. Tutaj Wam powiem, wideo, zrobię wideoinstrukcję. Grę dostaliśmy od foxgames, za co bardzo dziękujemy. Nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie. O, o co chodzi w tej rozgrywce? Słuchajcie, wcielamy się w bogów, którzy swoimi prorokami i świątyniami próbują wypstrykać sobie jak najwięcej punktów zwycięstwa. Zacznijmy, słuchajcie, od przygotowania. Planszę, słuchajcie, rozłóżcie na środku stołu na płaskiej powierzchni. Ważne jest teraz, żeby usiąść w taki sposób, żeby każdy gracz miał dla siebie jeden narożnik. Narożnikiem jest, za narożnik uważamy taką chmurkę, którą tu widzimy, prawda, na właśnie w rogach. Płytkę rezerwy oraz żetony punkty zwycięstwa umieśćcie obok mapy. Oczywiście punktów zwycięstwa, to oczywiście żetonów punktu zwycięstwa jest dużo więcej. Ja po prostu wziąłem trochę mniej, żeby zachować porządek. W pobliżu mapy połóżcie również potasowaną talię kart praw. Każdy z graczy wybiera teraz jednego boga albo losowo ich rozdajecie i bierze kartę tego boga, umieszcza ją wybraną stroną do góry. Teraz na każdej stronie widzicie właściwość, jakąś zdolność danego boga, która będzie aktywna przez całą rozgrywkę. Teraz oprócz boga gracze biorą, umieszczają obok siebie cztery świątynie oraz pięciu proroków. To są właśnie te takie mniejsze dyski, a świątynie takie nieco większe. Sześciu proroków bierzecie, jeżeli gracie na trzy osoby. Wszelkie nieużywane elementy dla innych graczy zwracacie do pudełka. Ważne jest też to, żebyście przyszykowali różne dodatkowe elementy, które mogą być powiązane z waszym konkretnym bokiem, ale, bogiem, ale to już wyczytacie spokojnie z zasad. Wszyscy gracze teraz ze swoich narożników, czyli z chmurek, próbują Pstryknąć Boga, pstryknąć proroka jak najbliżej pępka świata. Gracz, który pstryknie, którego prorok znajdzie się najbliżej pępka świata, pępkiem świata jest to koło, które widzimy tutaj na środku. Ten gracz będzie pierwszym graczem. Na przykład teraz graczem zielony byłby pierwszym graczem. Co jest też ważne, w jaki sposób pstrykamy. I to już chcę, żebyście wiedzieli, bo tak będziecie pstrykać przez całą grę. Nie w ten sposób z dwóch palcy, że tak powiem, tylko jednym palcem takie, taki ruch posuwisty. Teraz gracz, który będzie bliżej, dostaje, jest pierwszym graczem, w związku z czym dostaje znacznik pierwszego gracza. No i dobrze, teraz słuchajcie, gra trwa cztery rundy, czy pokolenia, jak są w tej grze, w tej grze się nazywają. Teraz macie takie też karty pomocy, na których macie bardzo ładnie napisane, co się po kolei dzieje. Teraz każda runda, każde pokolenie jest podzielone na trzy fazy. Pierwszą fazą jest faza obrad, gdzie ustalamy, gdzie pojawiają się nowe karty praw, które mogą nam zmienić zasady na najbliższą rundę. Potem jest faza misji, czyli tam właśnie, gdzie pstrykamy tych proroków na całą planszę. I na koniec mamy fazę nawracania, gdzie prorocy wracają i, i dają nam punkty zwycięstwa. E, aczkolwiek również w fazie misji jest opcja zgarnięcia punktów zwycięstwa. E, zobaczmy, jak rozgrywa się ta faza obrad, gdzie kciukami w górę, w dół, tak, będziemy decydować, czy chcemy zmienić zasady. W tej fazie gracze biorą dwie karty praw, dwie wierzchnie karty praw i układają je jedna pod drugą. Pod, pod drugą. Teraz na głos czytacie, co znajduje się na kartach. Każda ta karta potencjalnie zmienia zasady albo najbliższej rundy, albo może nawet do końca gry. To jest wszystko zawsze na tych kartach bardzo dokładnie opisane. Co jest ważne, mogą się tutaj rzeczy odnosić do takich rzeczy jak Twój narożnik. Twój narożnik to jest to miejsce przy mapie, przy którym siedzisz, ta tylko wiadomo oddzielone chmurką. Następnie ważna rzecz, obszar gry. Twoim obszarem gry jest generalnie miejsce przed Tobą, nie na mapie, czyli na tej tutaj planszy, tylko tam, gdzie trzymacie swoją kartę Boga i obok macie różnych proroków. To jest Wasz obszar gry i tam będziecie też dokładać, wiadomo, punkty zwycięstwa. Jak już gracze zapoznali się z kartami, to teraz pora zdecydować, która z nich wejdzie w życie. Robicie to w taki sposób, że robicie taki oto gest i ja na trzy cztery, jak wszyscy będą gotowi, robicie albo kciuk w górę, albo w dół. Jeżeli dajecie kciuk w górę, głosujecie na tę kartę górną, jeżeli dacie kciuk w dół, głosujecie na tę kartę dolną. Karta, która zbierze więcej głosów, jest kartą aktywną. Drugą bierzecie w tym momencie, dajecie na spód talii. Jeżeli byłby remis, to bierzecie te dwie karty i na przykład za czyimiś plecami losowo po prostu wybieracie, która z nich jest aktywna i ta zostaje na wierzchu. No dobrze, to teraz przejdźmy do fazy misji. W fazie misji od gracza, który posiada znacznik pierwszego gracza, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy gracz bierze jednego swojego proroka, umieszcza go gdzieś na chmurce i nim pstryka, tak jak Wam pokazywałem. Nie tak, tylko w ten sposób.
E, zobaczmy, co się może wydarzyć w wyniku takich pstryknięć. Ważne jest to, pamiętajcie pstrykając, że w momencie, że zaczynacie zawsze ze swojej chmury. Teraz możecie pstryknąć centralnie sobie ze środka, ale możecie też pstryknąć dosłownie którychkolwiek elementów, tak? Teraz, co jest bardzo, bardzo ważne. Uznaje się, że jesteście na jakimś obszarze, czy to na chmurce, czy to na wyspie, czy to w mieście, czy w pępku świata, jak widzieliście wcześniej, jeżeli przynajmniej część waszego pionka, prawda, waszego, yy, waszego dysku dotyka granicy, część elementu, bo to samo się będzie tyczyło później, prawda, świątyń. Jeżeli przynajmniej część elementu dotyka granicy, uznaje się, że tam jesteście. Teraz na skutek tego pstryknięcia, wiadomo, może się wydarzyć kilka rzeczy. Możecie po prostu wylądować na wyspie, co jest ok. Może się zdarzyć, że wylądujecie w mieście, czyli wewnątrz tego kręgu tutaj. Teraz co jest ważne, to niezależnie od tego, czy wylądujecie na mieście tutaj, prawda, na swojej wyspie, czy znaczy na tej wyspie bliżej waszego narożnika, to nie jest wasza wyspa, wasz jest narożnik, czy na wyspie bliżej narożnika innego gracza. Jeżeli wylądujecie w mieście, możecie zdecydować, że chcecie tego proroka odłożyć do rezerwy, następnie na dowolnym miejscu, na tej konkretnej wyspie, gdzie właśnie wasz prorok odwiedził miasto, możecie położyć świątynię. Teraz co jest ważne, no wiadomo, możecie się pstrykać sami nawzajem, możecie w siebie trafić, tak? Oznacza to, jeżeli na przykład gracz żółty byłby tutaj, a gracz zielony tak by go pstryknął, że gracz żółty by wylądował w mieście, to w tym momencie gracz żółty może położyć sobie świątynię, ponieważ wylądował w mieście. Teraz jeżeli by się zdarzyło, że w wyniku tego pstryknięcia wlecielibyście na pępek świata, to prorok, który był na pępku świata, idzie do rezerwy. Wy natomiast dostajecie dwa punkty zwycięstwa plus jeden punkt zwycięstwa za każdą wyspę, na której jesteście obecni. Co to oznacza obecni? Macie na wyspie albo proroka, albo świątynię. Czy na przykład gdybym ja w tej sytuacji, powiedzmy, właśnie pstryknął tego proroka tutaj, mając tu świątynię, oddaję go, dostaję dwa punkty zwycięstwa plus jeden punkt zwycięstwa za tą wyspę, ponieważ tu jestem obecny, biorę trzy punkty zwycięstwa i biorę je do siebie. Jeżeli by jakiś tutaj prorok został wypstryknięty poza wyspę, wraca do, poza mapę, wraca do swoich właścicieli. Gdyby w wyniku pstryknięcia, co jest trudne, ale jest możliwe, świątynia by została wypchnięta poza wyspę, wówczas ona wraca do swoich właścicieli. Bo generalnie świątynie, które zostaną położone na wyspach, nie y, opuszczają wyspy, nie wracają do Was pomiędzy rundami, pomiędzy pokoleniami. No i teraz mamy fazę nawracania, gdzie mamy szansę zdobyć jakieś punkty zwycięstwa za to, jak dobrze nam poszło podczas tej poprzedniej fazy też. Najpierw gracze zbierają punkty. Jeden punkt zwycięstwa za każdą wyspę, na której jesteście obecni. Następnie dostajecie dwa punkty zwycięstwa za, każdej wyspie, za każdą wyspę, na której macie dominację, czyli macie więcej elementów niż inni gracze. Policzmy na przykład dla żółtego. Żółty gracz jest na czterech wyspach, więc ma z tego tytułu cztery punkty zwycięstwa.
Nie ma tutaj dominacji, bo ma tyle samo, ma mniej nawet elementów niż zielony. Tu nie ma dominacji, natomiast w obu tych przypadkach ma dominację, czyli dodatkowe dwa punkty zwycięstwa za te dwie wyspy, łącznie osiem punktów zwycięstwa. Te żetony pobiera, umieszcza na swojej karcie. Jak już podliczycie i rozdacie punkty wszystkim graczom, następnie każdy gracz zbiera proroków z rezerwy, tych, które zostały wypstrykane poza mapę i bierzecie je sobie do siebie. Wszyscy prorocy wracają. Świątynie, przypominam, zostają na mapie pomiędzy rundami. Teraz jeżeli jakiekolwiek karty były aktywne tylko na tę rundę, to wówczas przestają działać i są odrzucane. Znacznik pierwszego gracza jest natomiast przekazywany kolejnemu graczowi z lewej strony. I to wszystko, moi drodzy. Kolejna runda przebiega dokładnie tak samo z tymi dokładnie tymi trzema, e, tymi trzema fazami. Obrad, misji, nawracania. E, jeżeli macie jakieś... Aha, no i na koniec oczywiście gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa wygrywa. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Odniosę się do tego tak szybko, jak tylko będę mógł. A póki co bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Bardzo dziękuję wydawnictwu foxgames za przekazanie mi gry do recenzji. A Was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.